Runda jesienna w PKO Bank Polski Ekstraklasie już za nami. Do Wigilii zostało 10 dni, a my jesteśmy na stadionie Górnika Zabrze, gdzie weźmiemy udział we wspólnym kolędowaniu z Górnikiem. Nazywam się Dominik Adamowski i zapraszam. Pokażę Wam, jak ten event wygląda. Gdzie tu by sobie usiąść? Jedno krzesełko jest wolne, ustawione, także zasiadam sobie na nim. Korzystając z tego, że jesteśmy już na stadionie w Zabrzu i jesteśmy tutaj z okazji kolędowania z Górnikiem Zabrze, wydaje mi się, że warto jest przytoczyć jakąś tam historię kolędowania organizowanych przez kluby piłkarskie. Tradycja ta zakorzeniona jest dosyć mocno w Niemczech. W zeszłym roku, 2023, na Signal Iduna Park, na stadionie Borussii Dortmund zgromadziło się aż 73 tysiące kibiców Borussii Dortmund, aby wspólnie pokolędować w tym przedświątecznym czasie. Poza Borussią ta tradycja jest też obecna w Unionie Berlin. W 2003 roku 89 kibiców Unionu Berlin przeskoczyło przez płot, aby na stadionie pośpiewać razem kolędy. Od tego zaczęła się ta tradycja, kontynuowana jest do dziś. Spytamy się kibiców Górnika Zabrze, na ile to jest właśnie wspomagające w budowaniu wspólnoty Górnika, zwłaszcza w tym przedświątecznym okresie. Ruszajmy zatem już na trybunę, która znajduje się tam. Na Torcidzie było bardzo wygodnie, ale teraz przeniesiemy się tam, aby dołączyć do wszystkich kibiców. Już słyszymy pierwsze piosenki. Nie kolędy, ale piosenki świąteczne. Dzisiaj jesteśmy na stadionie Górnika Zabrze, gdzie także odbędzie się śpiewanie, ale tydzień temu, 6 grudnia w Mikołajki, podobny event odbył się w Szczecinie. Na stadionie imienia Floriana Krygiera spotkali się kibice portowców, aby wspólnie pokolędować. Nas wtedy tam niestety nie było, ponieważ nasze kamery rejestrowały świętego Mikołaja, który był na stadionie w Zabrzu. Przechodzimy przez bramki i idziemy się dowiedzieć czegoś od samych zainteresowanych. W domu Państwo mają bombki w kolorach Górnika Zabrze tylko.
Nie, różne mamy, ale będziemy
Ale dzisiaj będziemy
Ale dzisiaj tylko takie. Tak. Jak zobaczyliście informację, że Górnik organizuje kolędowanie, pomyśleliście, że to jest naprawdę ciekawa rzecz?
Nawet my się nie zastanawiali, no zaraz my jechali po wejściówki.
Całą rodzinę zaprosiliśmy tu, żeby byli.
Jest babcia, mama.
Babcia, która ma 90 lat prawie.
Którego piłkarza Górnika Zabrze zaprosilibyście do domu na wspólne kolędowanie?
A mogę wszystkich?
Wszystkich. <laughs> Duży dom.
No na pewno i Jana Urbana oczywiście.
I Jana Urbana, okej. Czyli wszyscy piłkarze są u was mile widziani na kolędowaniu.
Kogo byś zaprosił?
Podolskiego.
Podolskiego?
Podolskiego?
Myślę, że Podolskiego.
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 No Lukasa, wiadomo.
Lukasa
Mamy koszulki z jego nazwiskiem, numerami, autografami. Bardzo go lubimy, to co robi i czekamy na otwarcie kebaba od niego.
Ja bym Helbranda zaprosiła.
Helbranda.
Bo jakoś lubię bardzo.
Dobrze.
Albo Podolskiego.
Albo Podolskiego.
Albo Pawła Olkowskiego, bo bardzo lubię tego zawodnika, bo pamiętam go, jak właśnie grał dużo wcześniej w Górniku i tak jak cieszę się, że jest teraz.
Całą drużynę.
Całą drużynę. Duży dom.
Duży dom.
Duży. Zjedliby też coś chłopaki?
Jakby tylko mieli ochotę.
No ostatnio 4 mecze z rzędu wygrali, to chyba zasłużyli.
Zdecydowanie zasłużyli.
Każdego. To jest rodzina. Jadymy dur.
Sprawdzaliście śpiewnik na dzisiaj?
Tak, sprawdzaliśmy, wczoraj dostaliśmy, było na stronie.
A widzieliście, tam jest taka przyśpiewka Życzymy wesołych świąt.
O Górniku Zabrze piosenka.
Tak, to jest przyśpiewka Napisana przez Life Park i przez kibiców Górnika Zabrze.
tak, pewnie.
Lukas Podolski właśnie tą przyśpiewką promował dzisiejszy.
Wiemy o tym, wiemy.
Wiecie
Jesteśmy na bieżąco, jesteśmy stuprocentowymi kibicami i czekamy na Lukasa, żeby do nas przyszedł na Wigilię.
A jak wy jeszcze nie słyszeliście, jak Lukas Podolski śpiewa, to w prawym górnym rogu możecie zobaczyć ten materiał, ale zostańcie tutaj do końca, ponieważ na endscreenie także będziecie mieli link, możecie sobie sprawdzić.
Witam Was na pierwszej edycji wspólnego kolędowania. Jest z nami ukochany przez wszystkich trener Jan Urban.
Będziemy tutaj wspólnie kolędować, a ja mam nadzieję, że nikt nie poprosi mnie o śpiewanie, bo uważam, że ważne jest śpiewać, ale jeszcze ważniejsze jest nie przeszkadzać. Także ja będę tylko nucił. Wszystkiego dobrego. Jak ktoś nie potrafi śpiewać, można nucić. Dlatego o tym mówiłem, bo nie jestem żadnym wielkim śpiewakiem, więc starałbym się nie przeszkadzać.
Czyli dzisiaj pan będzie nucił?
Będę tylko nucił.
Jaka jest pani ulubiona kolenda?
Ciężko mi powiedzieć, która jest moją ulubioną.
Ciężko? To prawda, bo jest bardzo dużo ładnych kolęd polskich. A którego piłkarza Górnika Zabrze zaprosiłaby pani do siebie do domu na wspólne kolędowanie?
Erika Janżę.
Erika Janżę. A to pierwszy raz, bo albo mówili Lukas Podolski, albo mówili Erik Janża.
Nie, Erik Janża mój faworyt.
No tak, by się tam czegoś jeszcze dowiedział. Bardzo ładnie mówi po polsku, a tak to by jeszcze nauczył się śpiewać polskie kolędy.
No, myślę, że nie miałby z tym problemu.
Super, dziękuję bardzo.
Jakie miejsce na kolędowanie jest najlepsze i dlaczego to stadion?
Najlepsze to jest Torcida.
Tam by się najlepiej kolędowało.
No, tam się najlepiej śpiewa.
Trener drzewko ubrał już, Janża niesie ciastek wór. W Zabrzu trwa świąteczny żwir, Polny cztery budy wbił. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Życzymy ze wszystkich sił, w zdrowiu samych pięknych chwil, aby górnik mistrzem był, więc krzyknijmy z całych sił.
I tak właśnie wyglądało kolędowanie na stadionie Górnika Zabrze.
Jeszcze raz!
Wesołych świąt!
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.